Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 24 listopada, godzina 7:52. W związku z tym zapraszam Państwa do krótkiego omówienia wybranych przeze mnie par walutowych. Tradycyjnie rozpoczynamy naszą analizę od zestawienia związanego z euro-dolarem. Jak widać, początek tego tygodnia przynosi tu jakąś próbę podbicia kwotowań. Niemniej wydaje się, że ten trend osłabiający na głównej parze walutowej jest dość wyraźny. Większość banków inwestycyjnych zagranicznych również rekomenduje zwiększanie pozycji krótkich na euro. Również dane dotyczące pozycji spekulacyjnych CFTC również pokazały nam, że nastąpił wzrost pozycji krótkich na wspólną walutę. W szerszym układzie tutaj widzimy, że kierujemy się w tej chwili w okolicy 1,05, około 40, 45 powiedzmy, gdzieś tutaj okolice tego wsparcia. No i fundamentalnie jest to oczywiście story, które ma miejsce pod ewentualne dalsze poluzowanie ze strony Europejskiego Banku Centralnego w grudniu, bądź też podwyżki stóp przez Fed, czyli z kolei z jednej strony słabe euro, z drugiej strony mocny dolar. Drugą parą, jaką sobie dzisiaj omówimy, jest dolar do rubla. Generalnie tutaj mamy ciekawy w tej chwili układ, ponieważ obserwujemy troszkę podwyższoną zmienność na rynku ropy naftowej, co ma częściowo oczywiście związek z Chinami, a generalnie w tej chwili bardziej wydaje się, że z mocnym dolarem. No i to znajduje dość szybkie odzwierciedlenie również na wycenie rubla. Rubel, jak widać, wcześniej to jest zmienna sesja, zakres 64,57 od dołu, 66,44 od góry. W przypadku rubla, poza tą ropą, należy oczywiście pamiętać o tym, że głównym tutaj tematem to oczywiście wycena dolara na światowych rynkach. A tutaj jak należy wspomnieć o tym, powiedzmy, że kwotowanie koszyka dolarowego znajdują się w tej chwili w okolicy 8-miesięcznych maksimów. No i przede wszystkim fakt tak zwanego tax period w Rosji, czyli okresu, kiedy tamtejsze korporacje zaczynają wymieniać zagraniczne dewizy na ruble w celu realizacji tych zobowiązań z tytułu podatku comiesięcznych. Trzecią parą jest euro, euro-złoty, czyli jedna z głównych par związanych ze złotym. Nie wskazuje, powiedzmy, kwotowań pozostałych zestawień, chociaż też oczywiście można by na ten temat tutaj troszkę więcej powiedzieć. Niemniej tutaj w tej chwili wydaje się, że euro jest stosunkowo stabilne na tle tych pozostałych zestawień. 4,2550 od góry, od dołu 4,20, około 4,20, 4,23 powiedzmy, czyli dość wąski zakres wahań, kwotowania czekają aż na jakieś większe impulsy, no ale należy to wspomnieć, że kwotowanie dolara do złotego przekroczyły wczoraj zakres 4 zł, tam troszkę się siłowaliśmy od ponad tygodnia z tym zakresem, no i generalnie nie udało się tutaj obronić tego zakresu, co w konsekwencji pokazuje nam, że zarówno wobec funta czy wobec dolara złoty pozostaje dość słaby. Ostatnią parą jest eurofunt. Eurofunt, którym generalnie tutaj znajduje się tuż powyżej zakresu wsparcia 6936, 6986. No i jest to taki zakres troszeczkę pozwalający nam na ewentualne podbicie kwotowania wyżej. W szerszym układzie widać, że tutaj teraz ten zakres testowaliśmy. Można powiedzieć, że w tej chwili próbujemy tu nawiązać jakąś konsolidację. No oczywiście słabość tutaj euro na tym zestawieniu jest pochodną tego, co się dzieje na szerokim rynku. Niemniej, jeżeli byśmy wybili kwotowanie tutaj ten niżej, no to znaleźlibyśmy się najniżej tak naprawdę od 2008 roku na tym zestawieniu. Dziękuję za uwagę.